Jeśli chociaż raz przyszedł Ci do głowy pomysł, żeby kupić obserwujących albo kupić lajki na Twój profil, na Facebooku, na Instagramie, to oglądaj koniecznie to wideo. Już za chwilę dowiesz się, czy warto. Zacznijmy od tego, że w internecie często krąży taka opinia, że jeśli masz dużo lajków, to dobrze, a jeśli tych lajków albo obserwujących masz nieco mniej, to dobrze nie jest. No cóż, pewnie część internautów zwraca na to uwagę. Natomiast zacznijmy od podstawowej, bardzo ważnej, istotnej sprawy. Lajki same w sobie nie sprzedają ani nie kupują. Takie oferty mogą wydawać się ciekawe. Pamiętajcie jednak, że takie osoby nigdy nic od Was nie kupią, więc tak naprawdę nie ma potrzeby mieć ich na Facebooku czy Instagramie. Te konta bardzo często pochodzą też z krajów trzeciego świata. To są osoby, które nawet nie rozumieją języka polskiego i tego, co publikujecie. Zatem nie będą lajkować, nie będą dla Was aktywne, nie będą od Was kupować. Naprawdę nie ma sensu tego robić. To już lepiej pieniądze, które chcecie wydać w takich obserwujących, mądrze zainwestować w reklamę. Ale o tym nie dzisiaj. Druga sprawa, jeśli już inwestujecie w reklamę na Facebooku, to pamiętajcie, że Facebook umożliwia zrobienie reklamy, która będzie adresowana do osób takich, które obserwują Wasz profil, do osób, które są podobne. I teraz zobaczcie, nawet jeśli macie niewielką grupę obserwujących, ale to są osoby realne, rzeczywiste, takie, które faktycznie były zainteresowane waszym produktem, usługą, którą macie do zaproponowania, to dzięki Facebookowi i różnym trikom możecie spowodować, że reklama wyświetli się osobom podobnym do tych, co oznacza, że te nowe osoby mogą być zainteresowane waszym produktem czy usługą. Natomiast jeśli kupowaliście już wcześniej osoby, które Was obserwują, to Facebook będzie miał problem z profilowaniem właściwej grupy docelowej i oczywiście wyświetli takim osobom Waszą reklamę, ale to nic innego jak przepali Wasz budżet. Kolejna sprawa jest następująca, że Facebook i Instagram wyłączają liczbę obserwujących już w niektórych krajach. W Polsce też są informacje, że na niektórych kontach również ta funkcjonalność została wyłączona po to, żeby angażować użytkowników, żeby pobudzać twórców, którzy publikują na Facebooku i Instagramie, do pisania kreatywnych, mądrych, wartościowych treści i robienia działań, które mają dostarczać odbiorcom, podkreślę to jeszcze raz, wartościową treść. Ilość obserwujących tak naprawdę ma drugorzędne znaczenie. Znacznie ważniejsza jest ich jakość. Bo zobaczcie, można mieć 2000 osób, które Was obserwują i które nigdy nic od Was nie kupią, a można mieć tak naprawdę 100 osób, które są zainteresowane Waszymi produktami, Waszymi usługami i chętnie od Was kupują, komentują, są zaangażowane.
Zatem podsumowując, nie ma naprawdę żadnych racjonalnych przesłanek do tego, żeby kupować osoby obserwujące Wasz kanał. Nie ma sensu kupować lajków. Natomiast w kolejnym Digitalowym Wtorku opowiem Wam, w jaki sposób pisać posty, jakie dawać tytuły postów, po to, żeby angażować osoby z Waszego otoczenia do chętnego komentowania, lajkowania, udostępniania tego dalej. A jeśli chcecie wiedzieć, jak wyglądają takie posty, zapraszam dokładnie za tydzień na kolejny Digitalowy Wtorek.